Witajcie wszyscy w drugim odcinku, właściwie to jest drugi odcinek ze Saints Row 2, ale postanowiłem, że jednak przejdę ten etap jeszcze raz, ponieważ no, w pierwszym odcinku popełniłem dość sporo błędów i postanowiłem, że jeszcze raz przejdę ten moment i jeszcze raz wam go nagram. A od tego odcinka oficjalnie rozpoczniemy oficjalnie grę. To jest trochę z miejsca rozdzielczość. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj dźwięki nie spierdoli. Tak, i tutaj teraz z kolei mamy tworzenie postaci. No i ja tutaj, jeśli chodzi o odpowiedź, nie zamierzam nic zmieniać. Będziemy jak najbardziej grać kobietą. Rasa tutaj również będzie biała jak najbardziej. Również teraz sylwetka. Sylwetka będzie przeciętna. Czyli tak jak było. Wiek młody, jak najbardziej. Sylwetka? Ja chyba może inną dałem. Smukła. Może była smukła. Dobra, niech będzie smukła. I teraz tak, tutaj jest mam coś takiego jak ciało, twarz, włosy, makijaż, a ja to oczywiście ominąłem. Ja to oczywiście ominąłem, nie zwróciłem na to uwagi, więc teraz bardziej się pobawimy, jeśli chodzi o tutaj naszą postać, więc ciało. Zobaczmy, jakby tutaj mogła wyglądać. Jakbym tak kurde poleciał z 50. Dobra, zobaczmy ciało. Figura. No myślę, że tak będzie okej. Muskulatura. Nie no, nie będę nie robił mięsionej typiary, kurwa, nie chcę się tutaj robić tej Abi z The Last of Us 2. Więc myślę, że tutaj zostawimy to w ten sposób. Tusa. To tak... Nie, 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 nie ma takiej opcji, żeby była gruba. Nie, gruba to ty nie będziesz. Wiek. No co, mogę jeszcze bardziej odmłodzić? No co mimo to tym lepsza. No i skóra teraz jeszcze. Kurde, tutaj się zaraz pobawię trochę. Chociaż jeśli mamy cery, to tutaj za bardzo nie mam czegoś zmieniać, myślę. Jest ok. Zatwierdź. Co? Brwi, oczy. Oczy. Teraz to z nią jest do zmiany, ale kolor oczu bym zmienił. Niech będzie miała niebieskie. Usy. Nie, w sumie nawet tych usy nie widać, nie zamierzam tutaj robić nie jakiejś łysy typiary. Kości policzkowe, nos, usta. No, trochę mnie zmienić chyba te usta, wiecie.
Szerokość ust. Dobra, niech będzie tak. No i teraz się pobawimy z, myślę, włosami, jak najbardziej z włosami. Podstawowy kolor włosów na głowie, drugorzędny kolor włosów na głowie, kolor zarostu, głowa, wąsy. Nie, kurde, ja nie będę tutaj z niej robił faceta, bez przesady. O właśnie, kolor włosów. Tutaj myślę, że się pobawimy jak najbardziej. Co by z niej tutaj zrobić? <laughs> Kurde, więc sam mam ochotę jej zrobić niebieskie włosy w sumie, wiecie? Tak myślę. To jest niebieski. Nie, chyba to jest niebieskie, to jest bardziej fioletowe, to może fioletowe będzie miała, co? Różowe jeszcze. <laughs> Dobra, kurde. Będzie miała takie. O, albo mogę tutaj tak pokombinować jeszcze. Dobra, to będzie miała fioletowo-różowe włosy. Lecimy na totalne szaleństwo. Głowa, wąsy, broda, bakik, brwi. Dobra. Myślę, że to będzie tyle. Chociaż kurde, nie ma tutaj jakichś innych... To znaczy, mogę jej zmienić kolor, fajnie, ale nie ma tutaj jakichś innych fryzur do wyboru? No kurde, jakoś mi inną fryzurę też w sumie dał. Dłuższe włosy też bym chciał, kurde. Dla niej. Dawać mi tu długie włosy. Okej, tutaj sobie chyba będę mógł wybierać fryzury. Tak mi się wydaje, ta. Dobra, to zobaczmy, jakie tutaj są opcje. Lecimy od początku. Co my tu mamy? Nie, krótkich nie chcę. Dawać mi długie włosy. Ale skoro to jest chyba... No właśnie. To jest alfabetycznie. O, chłopcycą na pewno nie będzie, zapomnij o tym. Nie, nie, nie będę z niej robił chłopcycy. Kurwa, nie ma takiej opcji. Żadna chłopcyca z niej nie będzie. Jebać chłopcyca. Zobaczmy. Jezu, nie. <laughs> Nie, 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 nie. Nie. Dawać mi takie, o właśnie, rozpuszczone włosy. Długie, proste. Koński ogon. Kurde, ja tutaj spędzę sporo czasu. Jezu, nie. Pierwsza dama? Nie, podziękuję.
Nie. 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 Samuraj. Nie. Nie. Ścisły Kong. Dobra, wiecie co? O, mogę jest tak zbliżyć się tutaj. Mogę bardziej obsadić tej fryzury. Ale myślę, że się jednak zdecyduję na to. Dobra, włosy, makijaż. No to teraz chciałbym tutaj odwrócić ją. No. Gdyby była lepsza grafika, to by naprawdę, naprawdę pięknie teraz wyglądała. Wokół oczu. Głos, a mogę głos zmienić. Nie, nie, nie. Okej, niech będzie miała taki wyraz twarzy. Bez wyrazu. Ból, cierpienie. Kubkowaty katusze, nietrzeźwy, zatracony, senny, smutny. Strachliwy, szalony. Dobra, niech będzie miała taką twarz. Styl poruszania się. Kieszkowy, smutny, domyślny mężczyzna, szalony styl. Dobra. Styl walki. Jezu, nie, nie. Dobra, wiecie co? Chyba się na to testuję. I to będzie na tyle. Dobra, to rozpoczynamy teraz tak oficjalnie, kurde. <laughs> Ja jestem popierdolony naprawdę. Co ja z niej zrobiłem?
Właśnie pytanie, jak święci, ja w ogóle tej fabuły nie ogarniam. Lecimy, później tam jeszcze ewentualnie będzie można spróbować jakieś zmiany w jej wyglądzie. Ale mogę powiedzieć, że ona ma spoko głos. Przynajmniej ten jej głos jest spoko. Dobra, a teraz ominę samouczek z kolei. Przechodzimy od razu do rzeczy. Gdzie mam iść? Tutaj. Bij teraz tego, kurde. Chodź tu. Jak na razie jeszcze nic, żadna gra nie była w stanie przebić systemu walki z Sleeping Dogs. Tam jest najlepszy system walki. Na pięści oczywiście. Kurde, ale jest naprawdę popierdolony, żeby z niej coś takiego zrobić. No ale co ja poradzę na to za... Mam takie gusta. Naprawdę, kurde, lepsza grafika. Chyba dopiero było wtedy. Wtedy to by dopiero wyglądało fajnie.
Ale już mogę na starcie powiedzieć, że lubię jej głos. Jej głos jest spoko i mi się wydaje, że ona ma chyba głos Ady z Resident Evil. A to ja Adę bardzo lubię. To jest też jedna z lepszych żeńskich postaci. Ada Wong właśnie. Dobra, gdzie mam teraz właściwie iść? Ucieczka z więzienia. Tutaj mam iść? Nie. Okej, ale widzicie, teraz jest zupełnie inaczej. Chwila. Okej. No i spoko, ale gdzie mam uciekać? Chyba no to teraz spieprzamy, tak mi się wydaje. Ale tak, teraz najwyraźniej uciekamy frontem, tylko kurde, gdzie mam iść dalej? Gdzie jest zejście na dół? A, tutaj, okej. Też się jeszcze będę musiał trochę w tej grze odnaleźć. Okej, sprintem, spoko. No to spierdalamy. Ale podoba mi się to, że gdy nie ma samouczka, to jest teraz zupełnie inna ucieczka. Zupełnie w ten sposób teraz uciekamy. To jest naprawdę spoko. Dobra. Ale musimy się stąd jakoś wydostać. I w tej kwestii przydałoby się auto. Więc wsiadaj za mną, Carlos, chyba tak się nazywałeś, Carlos. I spierdalamy stąd. Kurde! No i z tymi lagami mogą być moje problemy. No właśnie, teraz trzeba spieprzyć do tej łodzi całej. To się kurde nie zmieni. Dobra, sorry. Chwila, chwila, czekajcie. Jakby sobie palec ogarnąć i możemy ruszać dalej.
Dobra, teraz po prostu tak samo jak wcześniej spierdalamy do łodzi, tutaj się raczej nic nie zmieni w tej kwestii. Dzięki! Dzięki! Ganiam jakąś kurde niebiesko-różową dziewczynę. Dobra, gdzie wy jesteście? No, co jest tak, no już ci mówiłem, że grało się w GTA, to się znam na takich rzeczach. Pięknie, wysadzony w powietrze. Kurde, ale nie chcę tak strasznie ścina, będę chyba jednak musiał jeszcze zmniejszyć rozdzielczość. No i ewentualnie będziemy grać na niskiej. Dobra, zgubiliśmy ich. No ale teraz mi poszło o wiele szybciej, więc jednak ta odcinka będzie mniej więcej tak sam.
Okej, no i tutaj będzie koniec misji znowu, właśnie. Trochę kasy się na początku udało zdobyć. I okej, następnie będziemy sobie kontynuowali kolejne misje w następnym odcinku. Na chwilę obecną to będzie tyle. No i oficjalnie rozpoczniemy grę w następnym odcinku. Teraz się tutaj bardziej <laughs> przygotowałem do moich kolejnych zagrywek. Moja postać, myślę, teraz wygląda o wiele lepiej. A jeśli chodzi o imię, to kurde, mam taki pomysł. Będziemy ją nazywać Aria, bo bardzo mi się imię Aria podoba. A skoro nasza bohaterka nie ma imienia, no to ja jej w takim razie daję na imię Aria, to będzie Aria. No i z Arią zobaczymy się w następnym odcinku Saints Row 2. Na chwilę obecną to będzie na tyle. Na razie.